Dzień dobry, kotki moje kochane. Dopiero wstałam. W sumie to jest 28. Wstaję teraz później. Wstaję później, bo rozkładam sobie tak posiłki i wszystko, że i chodzę bardzo wypoczęta i chodzę bardzo zadowolona i mam czas na wszystko, totalnie na wszystko. No, wiadomo, że na przykład na niektóre rzeczy muszę sobie odmówić czas, że tak powiem. Mogłabym wstawać wcześniej, żeby się bardziej wyrabiać, ale nie chce mi się. Totalnie mi się nie chce. Na dniach nagram dla Was znowu dawkę informacji na temat mojego życia ze sportem. Tak, bo ćwiczę codziennie, nie ma wyjątków. Wyjątkami jest niedziela. I to nie zawsze, nie każda. No, Blakuś, chodź tutaj. Kamerę złapałam. No idzie. Idzie. Gdzie jesteś? No, idziesz. Dzień dobry. Przywitaj się ładnie. Siwulcu, ty mój staruszku. To dzień dobry. No, <laughs> pod nogami mi przeszedł. Także ja spijam sobie kawusię. Zaraz zajmę się moim zwierzaczkiem. Obudzę małego. Dzisiaj jest wtorek. Wczoraj przyjechały dziewczyny, także przez tydzień teraz będą mieszkały dziewczyny u nas. One tak kursują. Raz w Anglii są, raz tu są. Tak, tak. No i co by tutaj rzec takiego? Dzień dobry, nagrywam vloga dzisiaj. Tak, nagrywamy vloga. Trzeba mu dać jeść. Mam chwilę dla siebie, ten poranek, ta cisza. Jeszcze z porankiem to tak różnie bywa, bo ten mnie terroryzuje. Mam dużo prania, bo jak wiadomo, to Laura przywiozła mi całą furę prania. A, wiem co jeszcze. Bardzo dużo ludzi narzeka na temperaturę, że macie gorąco, że macie upały. No. A ja wczoraj włączyłam ogrzewanie, żeby nam w nocy było ciepło. I dzisiaj teraz dopiero wyłączyłam, bo u nas to już wiatry, wichury. Wiatry, wichury i deszcze, no. Nie jest jakoś tak zimno, ale słuchajcie, te wiatry potrafią tak z domu Wymieść to ciepło, że tragedia. Wrzesień. 3 września? A tu trzeba ogrzewanie włączyć. No, tak to bywa z tą naszą Szkocją. Ale cóż, kraj jest przepiękny. Jest tak zielony dzięki tym właśnie deszczom, że jak to się mówi, coś za coś. Naprawdę coś za coś. Ja nie mówię, że Polska jest brzydka, bo Polska też jest bardzo piękna. I teraz w te wakacje byłam wprost zaszczycona tym, co tu się dzieje. O Jezu. No właśnie. Czasem czy nie znowu nie było mi widać. Się tak nachyliłam, a później nie zamknęły dziewczyny obierek i te muszki, owocówki znowu latają. No. Ale mam włos mi się najeżył. Także chwila dla mnie, jeszcze 5 minut i będę małego budziła. Pies zje, to za chwilę z nim wyjdę. Zawsze ćwiczę jak... <laughs> Sorry. Jak puszczę małego do szkoły. Co by tu dzisiaj na obiad wykombinować? Dzisiaj mam lekkie ćwiczenie. Tych kalorii nie za wiele dojdzie. Na pewno dodatkowo zrobię jeszcze brzuszek do tego ćwiczenia, co jest. Tak właśnie, tak. Dobra, kochani, do zobaczenia później, jak się ogarnę. Po ćwiczeniach odezwę się do Was trochę, bo wydaje mi się, że na dniach nagram maseczkę, bo strasznie mam wysuszoną okolicę oczu. W sumie już teraz od tego kremu już mi się tak dosyć naprawia. Zobaczcie, jak ja wyglądam zaraz po przebudzeniu. Myślę, że stan mojej cery naprawdę się zmienia i to najlepsze. Wiadomo, wiek robi swoje. Nie oszukujmy się, mam 37 lat. Nie uważam się za jakąś nie wiadomo jak starą, ale nastolatką już nie jestem, więc ta skóra już nie będzie taka jędrna, więc myślę, że na swój wiek i tak ładnie wyglądam. Moja cera ładnie wygląda. Jestem zadowolona. Naprawdę kosmetyki i dbanie o cerę robi całą robotę.
Dzień dobry, dzień dobry. Jaki dzień dobry, już się witałam. Słuchajcie, siedzę takie za 25 druga. Ja właśnie wysuszyłam sobie włosy. Mam włączone światło, o lampkę. Zasłonięte żaluzje. Nie wiem, zawsze zasłaniam. Lubię mieć zasłonięte żaluzje. Takie małe, małe zboczenie. Kolejne. Dzisiaj użyłam pierwszy raz tej maski bananowej, którą tam widzieliście ostatnio. Myślę o tym, żeby sobie przyciemnić włosy. Przyciemnić sobie włosy, ale to albo <laughs> rozjaśnić, nie rozjaśnić nie, bo wyglądają na takie sfilcowane, a naprawdę nie są, bo zobaczcie, jak one się pięknie błyszczą. Może są naprawdę w dobrym stanie, a te jasne włosy powodują takie optyczne złudzenie, że te włosy są sianowate, brzydkie. I no końcówki wiadomo, końcówki by się przydało podciąć za każdym razem, bo ja jednak, gdy uprawiam tak dużo sportu, to jednak codziennie tą głowę muszę umyć i również suszę codziennie, co wiadomo jest złe dla włosa. Za każdym razem przed ćwiczeniami, jak idę ćwiczyć, to zapominam użyć, mam tutaj serum jakimś tam olejkiem marokanowym. Tutaj mam też kreatynę. Zawsze co jest właśnie, że ja zapominam używać tego, po prostu łapię pierwsze, lepsze, szybko biorę, suszę i tak dalej. Dzisiaj Laura ma jakieś tam spotkanie. Ja tak naprawdę mam chwilę, bo suszara mi się, bo suszarka mi chodzi. Obiad się robi sam praktycznie, bo do wolnowara wrzuciłam. Za chwilę zrobię tylko surówkę. Może nie za chwilę, za godzinę zrobię surówkę, bo jemy teraz po trzeciej, jak mały wraca, to jemy obiad. Co tam? Czekajcie, bo mi niewygodnie tak trzymać kamerę, jak siedzę i gadam. O trzeciej jemy obiad, tak po trzeciej chwilę, później mam popołudniową kawę. Będę miała chwilę dzisiaj naprawdę, żeby odpowiadać na chociaż parę komentarzy. Oczywiście dzisiaj wieczorkiem ten vlog wrzucę, będzie już na jutro zrobiony, gotowy. Nie wiem, co na kolację. Chodzi za mną jakiś deser. Mam naprawdę dzisiaj dużo kalorii do użycia, bo ćwiczyłam intensywnie i tam dużo kalorii sobie dodaję, więc trzeba je fajnie spożytkować. Może jakiś deser albo jakieś dodatkowe danie. Właśnie nie wiem, zobaczę, jak to będzie.
Co ja chciałam powiedzieć, łącząc się tu z wami? No widzicie, jak nie pokazuję zakupów, jak nie pokazuję sportu, moich ćwiczeń albo jedzenia, to tutaj się nic nie dzieje. Taka szara, maziowa myszka, z tego względu, że no co kobieta może robić w domu, kiedy nie pracuje? To wtedy chodzi, sprząta, coś szuka, coś przykłada, coś kombinuje, gdzieś tam z kimś rozmawia, a to dzieci, a to pies, a to... Ja mam bardzo dużo zajęć, bardzo dużo zajęć. Ja w ogóle nie narzekam na nudę. W ogóle nie narzekam na nudę. Mam wszystko tak ładnie ułożone, że dla każdego znajdę czas. Naprawdę dla każdego znajdę czas. Dla siebie właśnie zrobiłam sobie, trochę dłużej posiedziałam w wannie, dlatego tak późno przychodzę. Zrobiłam sobie domowe spa na buzie, zrobiłam peeling solny, taki delikatny. Nałożyłam sobie maseczkę na włosy, znaczy ta maska to zamiast odżywki, ale chwilę z nią posiedziałam. Naprawdę mam dużo czasu. Znaczy dużo czasu, no właśnie. Mam tego dużo czasu i ciągle od rana do wieczora tylko chodzę i coś robię. Mało tego, nie widać tej roboty. To jest wkurzające w domu, gdy ma się tyle pokoju do obrobienia i dodatkowo jeszcze zajęcie psa, coś tam, coś tam, coś tam. To tego czasu naprawdę ubywa. Dostaję multum fantastycznych wiadomości, multum. Dziękuję Wam serca. Szkoda, że takiego odzewu nie ma pod filmikami, że niewiele osób jest, jakby to powiedzieć, przy mnie. Ja to rozumiem, że się boicie, że wolicie prywatnie. Ja to doskonale rozumiem, bo no właśnie. Wiecie, że ktoś tam gdzieś mi wypisuje, zobaczcie, ile mam kciuków w dół bezsensownych, gdzie jeżeli ktoś tego nie lubi, to po prostu niech nie ogląda. Proste jak drut w kieszeni, powiedzmy. Więc ja naprawdę jestem wdzięczna za te wszystkie prywatne komentarze, wiadomości, przeważnie na Instagramie. Dziękuję, po prostu dziękuję. Jeżeli jest to dla Was dobra forma, proszę bardzo. Ja wiem, że jesteście przy mnie i to mnie bardzo cieszy. Czy tutaj, czy na YouTube. Jedyne co, to chciałabym tak prosić, dosłownie prosić, że jeżeli już oglądacie ten mój filmik i mówicie, że tak, jesteście moimi fankami, w sensie osobami, które z chęcią zaglądają do mnie, to dajcie tego kciuka do góry. Zobaczcie, ja mam po 30 kciuków w dół. Serio. Bo co? Bo komuś coś się nie podoba. No ja rozumiem, przecież nie ma takich ludzi, gdzie nawet jak idziemy do jakiejś koleżanki, babci, mamy, nie wiem, dziadka, wujka, stryjka, to przecież wszystko od A do Z nam się nie podoba, ale nie dobra, wiecie, o co mi chodzi. Że nie ma osób, które że normalnie mamy oczy, nawet nasze fanki, czy tam idolki, gdzieś tam jak patrzymy na osoby, na których się wzorujemy w jakimś momencie, coś nam nie odpowiada, ale to nie znaczy, że później musimy szpilę wbijać. Zawsze mam tak, jestem taką osobą, że jak nie mam nic miłego do powiedzenia, to się nie odzywam. Jeżeli mi się podoba kogoś włos, tatuaż, kolczyki, potrafię powiedzieć kobiecie to na ulicy, w sklepie. Tak o, po prostu. Ale jeżeli jak mi się coś nie podoba, to po prostu nie komentuję tego. Idę sobie. Nie zwracam uwagi. To czyjaś sprawa. No, tak o. No i tak widzicie, no te vlogi takie pogadankowe. Parę osób, w tym Asieńka, pozdrawiam cię słonko serdecznie, czeka na live'a. No z tymi live'ami to już jest trochę większy problem, bo ja mam tego czasu sporo, ale z drugiej strony jak już mam czas, to chcę sobie tak chwilę usiąść i odsapnąć, bo tak na dobrą sprawę to odłożę kamerę, pogadam chwilę z misiem przez telefon, bo go nie było w domu, już się też stęskniłam. Szybko odkurzę, później zabieram się za drugą część obiadu, za surówkę i muszę ugotować prawdopodobnie kaszę. Albo makaron, tylko zobaczę, czy mam taki makaron. I co? No i tyle. I tak to wygląda u mnie. Później zrobi się pralka. Chcę dzisiaj wytrzeć kurze tak generalnie w salonie, czyli nie z grubsza z segmentu, tylko wszystkie ramki, obrazy i tak dalej, i tak dalej. No wszystko, nie? Wytrzeć po prostu tak porządnie kurze, tak fest. Nie tylko tak po łebkach, jak ja to mówię. Ja codziennie coś sobie wynajduję takiego, wiecie, szafki sprzątam w środku. Ktoś jak nagrywam filmiki, to tego nie widać, bo na przykład na tą chwilę mam syf na dywanie, no bo nie jest jeszcze odkurzony, ale ja byłam cały dzień zajęta innymi rzeczami. Odkurzam przeważnie nie z rana, gdzie powinnam z rana, ale ja tak po południu albo nawet pod wieczór. Czasami tego się więcej naniesie, czasami mniej i co? I dom to nie muzeum. Ja nie przykładam uwagi do tego. Ja wiem, ile ja poświęcam uwagi ludziom, a ile rzeczom. Lubię czystość, ale czasami, kurde, ręce już opadają. <laughs> Z tematu na temat skaczę. Jak to ja? Jak to ja?
No i nie wiem, czy więcej wam tego typu filmików nagrać odnośnie mojej przygody ze sportem. Słuchajcie, to jest długa i ciężka i powolna droga do sukcesu. To nie jest tak, że miesiąc schudnę i już. To jest już przygoda na całe życie. Dokładnie, to jest przygoda na całe życie. Może nie będę trenowała po 6 dni w tygodniu całe życie, ale ile Bozia da siły, to tyle będę... Myślę o tych niebieskich włosach, zobaczę. <laughs> Kobieta zmienną jest. Dobra, bo już jest późno, także później się jeszcze do Was odezwę. Na obiad... He? A czemu tak? Na obiad jest... Jaki ty jesteś duży chłopiec.
Za 2 lata już będę w high school.
Matko, za 2 lata w high school. Kto to widział takie rzeczy? Właśnie nakładam jedzenie, więc...
No to mi pokażesz?
Słucham?
No to pokażesz?
Tobie czy pokażę?
Mhm.
Dzisiaj kurczak.
Mogę otworzyć, zobaczyć?
Nie, tam jest makaron sam.
O.
Tu wolnowarze jestem. Chciałam wam pokazać jaką suróweczkę. Powiem wam, że najbardziej kaloryczne z całego obiadu to jest ta surówka. Z tego względu, że ma majonez. Uważaj, nie oparzysz się, za chwilkę. No dobra, do góry podnieś.
Dlaczego jest zielone?
Bo jest groszkowe. <laughs> Ale dobre! Dobra, ja nakładam. Później wam pokażę jeszcze i pogadam. No i tak się prezentuje obiadzio. Może nie zbyt apetycznie, a zapomniałam dać listka, za chwilę dodam i sałateczka. Także tak, najważniejsze, że mało kalorii, a dużo dostarczam sobie. Witam. Weźmiesz mi też, proszę?
Zawsze ci bierze.
Dziękuję. Tara. I voilà. Bon appetit. Prawdopodobnie będę jechała za, nie wiem, czy jutro, czy pojutrze na zakupy. Może wam dogram, może wam nie dogram zakupy. Nie wiem. Ale na tą chwilę żegnam się już z wami. Wielkie buziaczki wam wysyłam. Do miłego, do zobaczenia. Pa, pa.